Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku gramy ostatni maratonik. Jutro będzie kolejny odcinek. Jutro że to coś specjalnego na kanale, ale dowiecie się już jutro. Cóż, otwieram boksika. No i gadżet wyleciał. Ach, szkoda gadać. No cóż. Mamy Leuna, więc możemy sobie zagrać meczyki, gorąca strefa, pykniemy sobie te mecze zadymiarskie. Poniedziałek, środa, piątek. 4 odcinki zrobię w tym tygodniu, więc kurde. To jest ostro, to jest ostro.
Time to brawl. Let's settle this beef.
<laughs>
Yeah! Don't make me get Nita. Yes, yes, yes! Sneaky time.
Kurde. Koniec ze mną, przegraliśmy niestety. Tutaj raczej w tym meczu nie mieliśmy szans. Niestety. Ale zobaczymy, czy jakieś mamy fajne wyzwania. Chociaż wątpię, czy mamy jakieś wyzwania. No, gramy nadal Leonem. A w sumie mogę zmienić postać, ale to nieważne, więc chyba już. Lecimy dalej. Jutro będzie, jak mówiłem, coś specjalnego, coś na kanale, co no, będzie fajne, ciekawe. Musicie być jutro na kanale.
Baby, bye-bye. Don't make me get Nita.
No to ten mecz przegramy. No i koniec meczu, przegraliśmy to. No i znowu zabrakło nam, w sumie 20 punktów nam zabrakło dokładnie, tak? No 22 punkty nam zabrakło, nam szkoda. Nie więcej w sumie zabrakło nam. Chyba że nie wiem, ile zabrakło, aczkolwiek no. No bro. Nie wzięło. Lecimy dalej z Brawl Starsikiem. Teraz tak. Co będzie potem na kanale? Poniedziałek, na razie poniedziałek, teraz w tym tygodniu będą filmiki co 2 dni, więc tak. Jutro dni będzie dwudniowe daily, będzie na kanale, bo jutro będzie kolejne, czyli takie ciekawe gierki dosyć. Nowość. Więc no na pewno czekajcie do jutra, to będzie coś fajnego. Taki mini poradnik, można tak powiedzieć, więc no. Mini taki malutki poradnik może to być. Dobra. Gdzie jest to drugie? Dobra. To chyba tylko jedno. Dwóch Leonów XD.
Hashtag I'm so gonna win. Don't make me get Nita.
Czy mamy takie same niki, czy mi się wydawało? Nie, mieliśmy dwa Leony, dlatego miałem dwa niki, tak? Tak, mieliśmy dwa takie same niki, a to był Leon. Dobra, to już wszystko jasne.
Don't make me get Nita.
No i wygraliśmy, widzowie. Więc tak, i to taki będzie specjalny taki mini poradnik, jak ktoś będzie chciał to zrobić, to na bank, będzie spoko. Jeszcze nie chcę wam zdradzać, ale dowiecie się już w następnym odcinku. Spróbuję go wrzucić jak najwcześniej, chyba z rana spróbuję wrzucić. I no, w następnym tygodniu będą wszystkie filmiki, będą co 2 dni już, więc bardzo fajnie. A my cóż, będziemy chyba kończyć dzisiejszy odcineczek. Zakończę ten dzisiejszy odcineczek. No cóż, nie było jeszcze niestety live'a, chciałem zrobić tego live'a, ale jeszcze będą z nim live'em problemy, ale spokojnie na bank będę chciał zrobić live'a, może. No wszystko to zobaczycie już za niedługo, jak będzie oczywiście zapowiedziany, to na bank zobaczycie na kanale jako zapowiedź live'a, więc wyczekujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.